Przekraczała granice Polski w, w, w granicach Polski przed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Armia, akcja Burza, bo tak to się nazywało, obejmowała swym zasięgiem całą Polskę. Akcja Burza miała dwa główne zadania. Zadanie militarne, polegające na tym, aby osłabiać maksymalnie front niemiecki i ułatwić Armii Krajo- Czerwonej pokonanie wroga. Ale drugą też z akcji wojennych to była ochrona ludności przed pacyfikacją, bowiem Niemcy, wycofując się, niszczyli wszystko to, co było możliwe. Ale była również i druga rola polityczna. Armia Krajowa miała witać Armię Czerwoną w roli gospodarzy. Ale jak to się skończyło, to ja powiem na przykładzie mojego ojca, który był oficerem Armii Krajowej. Za dwa dni w rejonie Warszawa Wschód, bo stamtąd pochodzę, w rejonie tym na drugi dzień po wkroczeniu Armii Czerwonej zostali wszyscy aresztowani, wywiezieni hen daleko na Sybir do obozu Skopin i tam niestety już stamtąd nie powrócił. Tak odpłacano i odpłacano byłym żołnierzom Armii Krajowej w tym rejonie. Dlatego w akcji Burza brały udział, to jest nie tylko akcja Ostrobramska, Wil, Lwów, Wilno, to Lwów, to Kraków i wreszcie w ramach akcji Burza największe starcie, Powstanie Warszawskie, które w dniu dzisiejszym obchodzimy w całym kraju. Najbardziej uroczyście, jak my, jako byli żołnierze Armii Krajowej, pamiętamy. Dlatego dziękujemy władzom, dziękujemy Marynarce Wojennej, dziękujemy wszystkim, którzy oddają dzisiaj hołd tym, którzy kiedyś walczyli, a dzisiaj są już w tym pożytnym wieku, tak jak obok mnie tu stojąca Stulatka, żołnierz, były żołnierz Armii Krajowej. Serdecznie dziękuję wszystkim za obecność na dzisiejszej uroczystości, a w szczególności Marynarce Wojennej, z którą bardzo współpracujemy, która zawsze jakoś umila, upiększa, podnosi wielką rangę naszych uroczystości. Serdecznie dziękuję. A panu prezydentowi, któremu w dniu dzisiejszym przyszło mi dokonać tego naszego symbolicznego odznaczenia, to powiem, to nie za to, że teraz został prezydentem Gdyni. To jest zapoczątkowanie naszej współpracy, ale to dzięki niemu jeden z naszych bohaterów, a zresztą nie tylko jeden, ale powiem o jednym, wieloletnim prezesie Gdyńskiego Koła, koledze w Rochnie, on jako szef szpitali reumatologicznych niósł pomoc, taką szczególną pomoc, i które uratowali mu praktycznie życie. I dlatego ten symbol na, je, na wniosek i na prośbę tego bohatera naszego, który nie mógł dzisiaj przybyć na tę uroczystość, dokonaliśmy tego wręczenia. Oczywiście z nadzieją, że w Gdyni będzie cały zarząd, a w szczególności dzisiejszy odznaczony, bo pani prezydent została przez nas już wyróżniona, będzie sprzyjał byłym żołnierzom Armii Krajowej, temu, jak już wspomniałem, schodzącemu pokoleniu. Dziękuję serdecznie za umożliwienie mi spotkania w dniu dzisiejszym i serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, wybaczcie, ja się dzisiaj zwrócę do naszych bohaterów, bo data jest szczególna. Ja też pierwszego sierpnia obchodzę bardzo szczególnie z racji tego, że w rodzinie miałem również powstańców warszawskich i osoby, które walczyły i przeżyły ten straszny czas, ale też takie, które w trakcie powstania oddały życie. Ja to szczególne wyróżnienie traktuję jako zobowiązanie, aby tą pamięć o wydarzeniach powstania i nie tylko, może szerzej pamięć o, o tym, w jaki sposób, o